Siema, z tej strony Kojwezor i to jest kolejny odcinek z PUBG, tylko tym razem gram sam. Od razu mówię, że odcinki z rysowanka będą się pojawiać co drugi dzień, nie codziennie, bo chciałbym trochę więcej nagrywać też normalnego grania, nie tylko takiego właśnie rysowania. Więc bez zbędnego przedłużania od razu przejdę do grania. Będę dzisiaj grał arkadowe mecze. Postaram się ich zagrać kilka. Sorry za cięcie, ale mój brat przyszedł po ten taki marker, ale już nieważne. Będę dzisiaj grał arkadowe mecze, mam nadzieję, że kilka zagram. Coś miałem powiedzieć jeszcze. Ogólnie to mój kolega prosił mnie, żebym narysował też Nitę. Mam już taki obrazek, że będę rysował 4 skiny od razu naraz tej Nity. Nauczyłem się też obsługiwać green screeny, czyli usuwać jej ten na telefonie. Także teraz będą filmiki, mam nadzieję, że lepsze. O, od razu lecę. No, to polecimy sobie tutaj, tak myślę. Bo nie chcę się pchać na jakieś duże miasto. Taki fajny samolot w ogóle. Jak ten sobie rano grałem, to właśnie też taki spotkałem. Więc bardzo ładny jest. Tak się świeci na niebiesko czasami. Dobra. Ogólnie też będę starał się coś tam czasami dopowiedzieć, bo żeby nie było takiej ciszy. Także będę się starał czasami coś dopowiedzieć. Kurde, niestety nie doleciałem do tych domków. Ale na spokojnie tam dobiegnę. Mam nadzieję, że nikt nie przeszkodzi. Ogólnie gram ze SniperTraining, czyli chodzi o to, że są tylko snajperki. I ja lubię bardziej grać snajperkami, więc to jest jeden z moich takich ulubionych trybów. O, skopy jakieś. To pewnie będzie mini. O, wiedziałem. Najbardziej szukam AWM. Ale chyba w tym domku nie znajdę. O, tu jeszcze coś jest. Nie, w tym domku nie znajdę, zobaczę w tym większym. Ogólnie bardzo spokojnie się zaczął ten meczyk. Mam nadzieję, że myślałem, że ktoś mnie zaatakuje. Jakaś nowa broń, to jeszcze nie używałem. Korzysta z tej samej amunicji co mi. To chyba zmienię.
Happy I'm here with you, now that it's the end.
Dobra.
I'm pretty sure this isn't your fault.
Apteczka. O, znowu ta broń ta sama. Taki fajny, chyba trzypiętrowy domek. Kurde, jeszcze znajdę takiej snajperki, którą dobrze znam, nie trafiłem. Czy przykład Kar, AWM. Takich żadnych nie spotkałem. A w poprzednim meczu po kilka trafiałem. Ale no cóż, muszę się zadowolić tym, co mam. Przejdę się też do tamtych domków, mam nadzieję, że tam nikogo nie spotkam. Ogólnie to mówię, że tą bronią gram pierwszy raz. No, w ogóle pierwszy raz, nawet na treningu nie grałem taką bronią. <clears throat> Nie wiem, jak ona działa. Mam jeszcze pistolet na wypadek, gdyby ktoś na blisko zaatakował. Ale pewnie go wyrzucę, kiedy będę miał jakąś lepszą broń. Tutaj chyba też nie znajdę. Celownik dwójka. Nie, chyba nie znajdę. Pójdę tam. Tam też jest jakaś miejscówka. Ogólnie to jest fajne miejsce do strzelania snajperki. Tu ma się wszystko na tacy. Tam jest jeszcze coś. Zobaczę, jak tam strefa. Nie no, jest dobrze. Jest dobrze strefą, także o to się nie muszę martwić. Dopiero to zauważyłem, że już mam hełm trójkę. Oczywiście te momenty, gdzie jest taka cisza, będę wycinał i będę wstawiał od razu do momentu, gdzie będzie jakaś akcja albo coś będę mówił. Żeby ten filmik nie był jakiś nudny strasznie. Strzelaj. A, zastrzelił mnie. Kurde, mam tą samą broń. Niestety 24 miejsce to średnio jest. Ale zagramy jeszcze jeden meczyk. Nie ma problemu. W ogóle to zauważyłem, że jest event związany z filmem Godzilla, który będzie niedługo.
I'm happy I'm here with you, now that it's the end.
Także to jest takie nawiązanie, już są takie outfity.
I'm pretty sure this isn't your fault.
Jest outfit Godzilli, jest outfit jakiegoś innego potwora, ale nie wiem, nie jestem obeznany w tym filmie, więc jakoś się nie wypowiem. Bez przedłużenia od razu zagram kolejny mecz. Mam nadzieję, że ten mecz lepiej wyjdzie.
Ciekawi mnie właśnie, jaki będzie kolejny update do PUBG.
This isn't your fault.
Dobra, tutaj zrobię cięcie, bo nic się ciekawego nie działo, byłem po prostu na tym lobby takim. Także wytnę to. Jakoś taki strasznie niby coś się dzieje, ale taki spokojny odcinek. Kurde, wiadomości jakieś. I jeszcze ty. Super. Jeszcze więcej montowania. To po co tu przyszłaś? To już może wyjść, bo ja tu gram. Dobra, jestem po krótkim cięciu. Cały czas mi wchodzą tutaj do pokoju. Mówiłem im, żeby nie wchodzili. Kurde, robi się tu niebezpiecznie. Ktoś chodzi. Jest, dobra. Pistolet. Przydaje się. On nie miał nic tak naprawdę. Wow, wow. Tak. O, AWM. Fajnie. Fajnie. Teraz tylko schowam się i szybko sobie to wszystko posortuję. Dobra, dobra, dobra. Nie, sobie nic nie muszę. Dobra. Zobaczę, gdzieś tu w pobliżu kogoś nie ma. Na razie do wszystkiego mam scope'a czwórkę. Mam nadzieję, że jakiś lepszy znajdę.
I'm happy I'm here with you, now that it's the end.
Ogólnie też w opisie dam wam link do Discorda, gdzie będę czasami wchodził, więc możecie ten ze mną zagrać albo coś.
I'm pretty sure this isn't your fault.
Także jak najbardziej zaproszenia znajomych przyjmuję. Kurde. Na razie nikogo nie widać, jest chyba bezpiecznie. Na wypadek wezmę więcej amunicji do pistoleta, bo on się dosyć przydaje
Your fault.
na blisko dystanse. Dobra, wezmę sobie odznaczę, zobaczę. Teraz pójdę sobie tutaj. To jest gdzieś niedaleko, 400 metrów. Kurde, stukłem w mikrofon. Ogólnie jakbyście też chcieli, żebym na przykład nagrywał z kimś, nie tak sam, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. Ja odczytam.
Może nawet zostawię serduszko, zależy jaki będzie komentarz. To już chyba mogę wziąć. Nie, no, ja nie biorę pistoleta, bo to jednak jest trochę dalekie odległości. Jest amunicja, to sobie wezmę. Tutaj na dole coś jest pożytecznego. Jedyne co na razie szukam to... Szukam... Jak się nazywa? Jak się nazywa? A! Skopa ósemki szukam. Bo wtedy to jednak dołączę sobie do AWP i będę koksił. O, kar jest. Ale chyba ktoś ammo zabrał. Wydaje się pusto. Chociaż dziwne, bo to jest dosyć duża lokacja. Dziwne, że to jest takie puste. To jest jakieś auto rozwalone. Tu już mogę wziąć pistolet, bo tutaj jednak ludzie ze snajperkami nie mogą zagrozić. Tutaj tu nie wchodziłem, więc ktoś tu chyba był już. Tłumik. A nie, do pistoleta tłumik. No w sumie do pistoleta tłumik się przyda. O, flash.
<laughs> Yeah, boy.
I'm happy I'm here with you, now that it's the end.
Nie, no, nie. Też muszę znaleźć amunicję do AWM-a.
I'm pretty sure this isn't your fault.
Bo jednak dużo nie mam. Czy mi się wydaje, że ktoś tam chodzi? Nie, to był krzaczek. Dobra, oznaczę sobie, zaznaczę. Idziemy do tej największej lokacji, tam się pewnie dużo dzieje.
Are you sure about that?
Wiem, to trochę ryzykowne tam iść, no ale czemu nie?
This isn't your fault.
I tak w porównaniu do Brawl Stars to jest dużo lepsze, bo się nic nie traci za przegraną. Bo strzelają. Tu jest.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Bum. Teraz zabity. Przelutuję go, zobaczę, co on tam miał. No, miał spoko rzeczy bardzo. O, amunicję do AWM-a. Bardzo mi się przyda. Scope 2. Mogę wrócić.
Tutaj mogę dać większy magazynek, to mogę wyrzucić. Dobra. Tu mogę przeładować, bo zamontowałem trochę większy magazynek. A tu mam pełne. Nie będę szedł na kucaku, bo boję się, że ktoś mnie zestrzeli. Dobra, idę. Biegnę. Mam nadzieję, że tu nikt mnie nie zestrzeli, bo tutaj łatwo, bardzo łatwo kogoś zestrzelić tam tutaj, gdzie jestem, bo bardzo twarde pole tu jest. Dobra. Ale powinienem dać radę. Jednak coś czuję, że ten odcinek będę dużo montował, bo cięcia będę musiał porobić jakieś takie, żeby tę ciszę uzupełnić, żeby ten filmik nie był taki nudny. I właśnie polecam wam obejrzeć ten filmik z krukiem, którego rysowałem wczoraj, bo mi osobiście bardzo przypadł do gustu, bardzo fajnie mi wyszedł.
I'm happy I'm here with you, now that it's the end. Pretty sure this isn't your fault.
Moi znajomi też mówią, że bardzo fajnie mi wyszedł. Także bardzo polecam zobaczyć ten filmik. Ale już nie będę mówił o poprzednich filmikach, tylko skupię się na grze. Tutaj w ogóle jakaś kula jest taka. O, otwarte.
This isn't your fault.
Uuu! Dobra, zostaw mnie. Mam nadzieję, że mnie tu nigdzie nie zestrzeli, bo tak naprawdę w ogóle nie wiem, kto do mnie strzelał. Tu jest, dobra, widzę go. Kurde, ale mnie szybko zestrzelił z tego pistoleta. Dobra, może jeszcze ugram ostatni meczyk. To już jest ostatni meczyk.
Dobra, jestem już w kolejnym meczu. Postanowiłem, że właśnie nie będę tam już mówił, więc od razu się będziemy widzieć właśnie w kolejnym meczu. Także no, to będziemy lądować może tutaj, wygląda dosyć interesująco. I będę miał dosyć po drodze wylądować, gdyż tu jest bardzo niedaleko tego samolotu. Tej linii, gdzie będzie przelatywał samolot. Zaraz wyskakujemy. I teraz. O nie, jakiś typek leci. Ja będę szybszy. Dobra. Chyba byłem pierwszy. O, jest VSS. Dawaj amunicję.
I'm happy I'm here with you, now that it's the end.
Mam VSS. Tylko zdjąć tego typa. Co to będzie?
I'm pretty sure this isn't your fault.
No nie. Tak szybko mnie zabił. Ostatnie miejsce. Ale jak on mnie zdjął, skoro ja miałem maszynówkę, no. To snajperka maszynowa. No cóż, no mówiłem, że ostatni mecz to ostatni mecz. To to, że trwał minutę. Nawet nie. Ech, no niestety. Nie udało się kompletnie nic ugrać. Chyba pierwszy raz mi się zdarzyło, że miałem na arkadowym ostatnie miejsce. No cóż, no, zostawcie łapkę, suba, jeżeli nie zostawiliście. Zostawcie komentarz, jeżeli ten filmik wam się spodobał. Możecie napisać. No i zajrzyjcie też do kolejnych poprzednich filmów. No i cześć!